Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Miałam już y, nie robić jakby na końcówkę roku czytań oprócz y, horoskopów tygodniowych i miesięcznych, ale przyszedł do mnie temat. Mianowicie Prosperity do końca roku. Pamiętajcie, że Prosperity to nie są tylko finanse, chociaż mogą być, ale to jest nasze powodzenie życiowe. To jest Prosperity. I zanim zacznę, to chciałam przypomnieć, poniedziałek dwudziestego siódmego listopada mamy pełnię i organizuję wspólną medytację w teta, w stanie teta, gdzie będziemy uwalniać różne blokady i łączyć się mocno ze sobą, bo medytacja jest w temacie Dotknij siebie. O godzinie dziewiętnastej na Zoomie, koszt czterdzieści złotych. Jeżeli ktoś nie może być, może sobie, może się zapisać. W wiadomości poproszę informację, że nie będę, proszę przesłanie nagrania z medytacji. Wtedy następnego dnia ja wysyłam i nagranie jest dostępne tydzień czasu. To jeżeli chodzi o medytację i przypominam, że można już zapisywać się na horoskopy na rok indywidualny, tak, na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I polecam teraz, jeżeli macie w planach u mnie zamówić sobie taki indywidualny horoskop, to polecam już teraz, bo potem już od grudnia któregoś tam to już z terminami długo się po prostu czeka. Ok, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. Trzy karty do wyboru, tak jak zawsze. Prosperity na końcówkę roku, czyli do końca grudnia. Tu jest jedyneczka z tym kwiatkiem, dwójeczka i trójeczka. Odkładam trzy, dwa i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczka, odrobina magii. Hmm. Coś tu ruszy do przodu, kochani. Albo dostaniecie jakieś olśnienia, bo ta karta to nie jest ruszanie do przodu, tak? Ale ta karta mówi o tym, że będziecie właśnie mieć jakieś przebłyski, jakieś olśnienia, intuicyjne podpowiedzi i dzięki temu jesteście w stanie właśnie z czymś ruszyć do przodu. Tutaj możecie być też połączeni bardzo mocno ze swoją tą wewnętrzną mocą i mieć poczucie dużej sprawczości, co oczywiście się przekłada na to, na to, co przychodzi na zewnątrz. Więc ta karta jest bardzo pozytywną kartą. Ja bym powiedziała, że końcówka roku tu jest, to jest Wasz czas do zrobienia jakiegoś kroku w przód albo zrealizowania jakiegoś swojego celu, wprowadzeniu jakiejś intencji do swojego życia. Odlatywanie solo z ptasiej wyroczni, macie kartę drugą. I znowu tutaj jest ta siła, ta moc. Połącz się ze swoją wewnętrzną mocą i poczuj, że to Ty jesteś kreatorem, nie czynniki zewnętrzne. Tutaj macie podpowiedź, żebyś zaufał w swoje zasoby i w momencie, kiedy poczujesz tą swoją moc i zaufasz w to, że to Ty możesz, Ty jesteś twórcą tych rzeczy, swojego prosperity w swoim życiu, to polecisz w stronę sukcesu. Hmm? To te dwie pierwsze karty. Trzecia karta jest podpowiedzią, co może Was zatrzymać. Niech Twoja duma nie zatrzyma Cię. Hmm? Czyli Twoja duma. Może być też tak, że czegoś nie będziesz chciał zrobić. Hmm? Może być Twoje zranione ego. Może być jakieś poczucie niesprawiedliwości. A, bo ja tego nie zrobię, bo tamta osoba mi to zrobiła i w ogóle ja teraz poczekam, aż to mi się wyrówna. Nie, kochani, to Wy macie działać. Tutaj ja widzę niektóre osoby, które są właśnie w roli ofiary, hmm? Że to Was bardzo mocno zatrzymuje. Patrzycie na te skrzywdzenia, na to, co nie wyszło Wam przez kogoś właśnie. Czy tam przez dzieciństwo nawet niektórzy. Hmm? To Was będzie zatrzymywało. Również ego będzie Was zatrzymywało, również ta duma, ale wywyższanie się, co dla niektórych, więcej pokory. Patrzymy sobie z energii tarotowej Prosperity do końca roku. Tu mi się cesarz odwrócił. Dwójka mieczy, nieumiejętność podjęcia jakiejś decyzji, niezauważenia jakichś możliwości, ale wyjdziecie w stronę prosperity, kochani. Tylko tutaj jakaś transformacja, no dokładnie tak. Wypadł mi cesarz i cesarz, jeżeli chodzi o pracę i finanse, to mówi o pójściu wyżej. Albo przejdziecie na własny rachunek, albo zostaniecie dostrzeżeni, docenieni, jakiś awans, podwyżka, być może nowa praca. To mi wypadło jakby mm, przy tasowaniu. Również dla osób, które gdzieś tam mają jakiś niestabilny okres w życiu, to to y, ta karta mówi o tym, że przyjdzie takie poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji. Być może jakiś mężczyzna będzie dla Was wsparciem, tutaj dla kobiet bardziej. Ale pierwsza karta to jest niedostrzeganie jakiejś możliwości, nieumiejętność zrobienia kroku w przód, nieumiejętność podjęcia decyzji. Zobaczcie, ta osoba ma zasłonięte oczy. To jest właśnie ta duma, te wasze ego. Czegoś nie robię, co powinnaś, powinieneś zrobić. Hmm? Zrób to w końcu. Hmm? Bo jakby mm, te prosperity idzie i tu może być, mogą przyjść duże pieniądze, dziesiątka pentakli, to jest obfi- karta obfitości. Może być nowa praca, lepiej płatna, albo e, jakaś inna obfitość do waszego życia wchodząca, bo to nie są tylko pieniądze, moi drodzy. Czyli przyjdzie tutaj, bo te pierwsze dwie karty mówią, z wyroczni nam. Tylko wy musicie się odblokować, bo trzy pozostałe karty typowo mówią o tym. Tutaj jest transformacja emocji, jakieś emocje wracające pojawiają się.
My, myśleliście, że to jest przerobione, ale to wraca. I tu jest karta śmierci i sądu Bożego. To jest oczyszczenie, odrodzenie, uwolnienie się z jakichś problemów, ale to wy macie tutaj przejść jakiś proces. Typowo. Takie coś mi się pokazuje. Proces, by wejść do tego prosperity, wejdziecie, no spokojnie. Im szybciej zaczniecie robić to, co macie zrobić, tym szybciej te prosperity przyjdzie. Mhm, dokładnie. Oczyszczanie i zamykanie jakichś drzwi za sobą. Mhm, wybory. Dokładnie tak. Tu macie kartę oczyszczania. Na różnych poziomach może być to oczyszczanie. E, zamykanie drzwi za sobą. Żyjecie przeszłością, to jest ta rola ofiary, albo na przykład nie umiecie odejść z pracy. Chcecie więcej zarabiać, ale nie umiecie z tej starej odejść. Nie umiecie tego zamknąć za sobą. Albo tu jest typowo przeszłość. Być może nawet jakaś relacja was gdzieś tutaj powstrzymuje przed pójściem do przodu. Hmm? I znowu jest karta wyborów. To są te dwa miecze. Podejmuj inne decyzje niż zawsze. Więc ty będziesz się jeszcze miotać, jedyneczko, z pewnymi tutaj problemami, ale masz szansę już, to będzie raczej grudzień, tak? Już w grudniu wejść na te swoje koło prosperity na górę. Co jeszcze dla jedyneczki? Poszukiwanie ścieżek, dokładnie tak. Coś, co jest ci przeznaczone i powodzenie, dokładnie tak. Albo otworzą się nowe drogi, nowe ścieżki dla ciebie, bo wcześniej na przykład wysyłałaś intencję jedyneczko, albo będziesz szukał nowych dróg dla siebie i one się znajdą. Tu mamy kartę przeznaczenia, czyli idą rzeczy, które masz zapisane w swoim przyjściu tutaj na świat. I na początku możesz je odbierać negatywnie. Hmm? Ale ja bym powiedziała tak, więcej tego spokoju wewnętrznego i mniej etykiet, etykietowania wydarzeń. Bo tu ja widzę osobę, która za szybko da, nadaje etykietki wydarzenia. A, bo to było wcześniej takie trudne, to teraz też musi być. A ostatnia karta to jest czarny kot. Idzie powodzenie, idzie szczęście, idzie jakaś radość. Prosperity do końca roku. No, musisz zaakceptować najpierw rzeczy, które są. Negatywne myśli. Dokładnie tak, ale tutaj musi być wgląd w siebie. Lęki, obawy pod spodem. E, ważna rzecz, zaakceptuj wszystko to, co było w twoim życiu i to, co jest, bo bez akceptacji niestety nie ma ruszenia do przodu. Tu jest właśnie negatywne myśli. To są te etykietowanie tych wydarzeń, które przechodzą, które tak naprawdę nie są wcale złe. Hmm? I wgląd w siebie. Duży wgląd w siebie ja tutaj widzę. Zmiana kierunku. Być może porzucisz jakieś swoje cele, a ustalisz nowe.
Twoje prosperity, jedyneczko. Mhm. Tutaj coś przyjdzie. Przyjdzie, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o finanse, pracę, finanse. I teraz tak, jest karta społeczności, więc ja bym powiedziała, że ogólnie możesz mieć dobre kontakty z ludźmi. Może być też tak, że jakaś osoba ma Ci pomóc w tym procesie tutaj oczyszczania, przejścia pewnych blokad. Jest tu, jest tutaj medytacja, odzyskiwanie siły, wgląd w siebie, więc wszędzie nam się pokazuje ten wgląd w siebie, bo blokują Ci jakieś emocje, przekonania przed wejściem w te prosperity, ale Ty wejdziesz. Tak jak powiedziałam, najbardziej tu nam się pojawia praca albo pieniądz. Przyjdą nowe rozwiązania, albo dostaniesz wsparcie od mężczyzny, albo jakąś propozycję od kogoś. Hmm? E, I mm, zobacz, tu jest ogród. E, I ten ogród to jakby faktycznie otwiera Ci furtkę na lepsze, aczkolwiek uważaj, żeby nie usiąść na laurach. Czyli jeżeli coś dobrego przyszło, to nie oznacza, że ten proces zmiany Twojej już się zakończył. Hmm? I mamy na samym końcu kartę siły. To jest pokonywanie przeciwności, to jest poczucie własnej tej, właśnie tej własnej mocy, hmm? I kreowanie. Powolne kreowanie tego, co chcesz w swoim życiu. Jakby karty są pozytywne, finalnie pozytywnie, ale sporo pracy jeszcze przed Wami jest, żeby w ten pozytyw tutaj wejść. I jeszcze zobaczymy, jaka bogini Was będzie tutaj wspierała. Jaka bogini? Jaka bogini? Przeobrażenie kobieta motyl. Dokładnie tak. Właśnie doświadczasz głębokiej przemiany lub doświadczysz, która przyniesie Ci szczęście, czyli te prosperity. Czyli to się zgadza, bo Wy musicie przejść większą transformację, żeby w te prosperity po prostu wejść. A jak nie wiecie jak, to zapraszam do siebie na zmieniający życie sesję Theta Healing. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka. Czucie świata. I teraz tak, ja tu widzę osoby, yy, które albo robią coś dla ludzi, albo dla świata. Bardzo są wrażliwe. I ja bym powiedziała, że im więcej dacie dla tego świata, dla ludzi, dla innych, tym więcej korzyści przyjdzie do waszego życia.
Hmm? Zwłaszcza, że druga karta mówi o tym, że Twoja ciężka praca zostanie Ci wynagrodzona. Co to oznacza? Może oznaczać yy, właśnie to, że zostaniesz dostrzeżony na przykład w obecnej pracy, albo dostaniesz nową pracę lepiej, lepiej płatną. Może być tutaj właśnie jakaś premia, podwyżka. E, albo tu chodzi o spełnienie jakiejś Twojej intencji, że to, co robiłeś, robiłaś wcześniej dwójeczko, ku temu, żeby Twoja intencja się spełniła, ma szansę zamanifestować się do końca tego roku, albo troszeczkę później, e, styczeń, luty, tak też może być, bo tutaj nie ma typowo spełnienia intencji. Zobaczymy oczywiście dalej, ale jest karta Twoja ciężka praca zostaje Ci wynagrodzona, więc zobaczysz już efekty tych swoich działań. A trzecia karta, którą mam tutaj dla Was, to ta karta mówi o tym, że jesteś na odpowiedniej ścieżce. Na najlepszej ścieżce dla siebie. Tu jest też złoto, czyli wchodzisz, zaczynasz wchodzić w swoje prosperity życiowe. Co nam tarot tutaj podpowie dla dwójeczki? Wasze prosperity. Macie swoje blokady jakieś w głowie, które będą transformowane. No, dokładnie. O, i idzie prosperity. Zobaczcie, wy siedzicie za bardzo w głowie. Tu jest król mieczy. To jest siedzenie, analizowanie. Kobiety mogą też w męskiej energii siedzieć. I tu macie swoje blokady na prosperity, na, nie wiem, nową pracę, obfitość finansową lub cokolwiek innego. Te czytanie nie dotyczy tylko miłości. O. Na spełnienie jakiejś waszej intencji, tak? Ale wy to zaczynacie zmieniać, bo jest proces transformacji, to jest karta śmierci. Hmm? Zostawiacie za sobą to, co wam nie służy i wchodzicie w swoje prosperity. Zobaczcie, tu jest karta obfitości, prosperity. E, tu jest też e, związane z finansami, ale nie musi być. Mm, możecie od jakiegoś mężczyzny dostać jakąś propozycję finansową, możecie od mężczyzny dostać jakieś pieniądze. Albo to ogólnie są karty pracy i finansów, czyli tutaj na pracę i finansów macie bardzo dobry zestaw. Hmm? I on mówi o powiększeniu tych zasobów. Być może też przejdziecie na własny rachunek, co niektórzy, i albo jesteście na własny rachunku i dopiero rozkręcacie i faktycznie to się rozkręci. Ale to nie musi być tylko takie prosperity. To jest ogólnie energia obfitości prosperity, zadowolenia, spełnienia. Więc przyjdzie, bo te karty nam tutaj pokazują, że przyjdzie te prosperity do waszego życia do końca roku. Tylko musicie przejść swoje blokady.
Mhm. E, I to jest tak, święty kontrakt, kochani, być może musicie coś zerwać, zostawić za sobą, ale zobaczcie, to jest czysty pergamin. To są twoje myśli, to są twoje przekonania. Praca z myślami i przekonaniami. Hmm? Zapisujcie ten czysty pergamin nowymi myślami, nowymi przekonaniami, nie tymi starymi. Bo jak ty idziesz tymi starymi schematami, to dostajesz te dawne rzeczy, to co nie chcesz w swoim życiu. A ta karta wskazuje, że wy będziecie na nowo tutaj zapisywać swoje życie, swoją historię. Ale dla niektórych to może chodzić o to, że musicie coś zerwać, zostawić za sobą. Dwójeczki. Żyjecie trochę iluzją. Być może iluzja, że samo coś przyjdzie, albo to jest prokrastynacja, czyli czegoś nie robicie, nie działacie, ale ja bym powiedziała, że będzie wychodzenie z tego. Tu jest karta iluzji. Bo iluzja często y, wiąże się z niedziałaniem, życiem w głowie. Ten król mieczy też nam podpowiada, za dużo rozmyślacie, żyjecie w głowie. Za mało jest pewnego działania w waszym życiu i e, nie jest ciasteczko szczęścia. To są dobre zmiany do waszego życia przechodzące, czyli faktycznie będziecie wchodzić na te prosperity życiowe dla dwójeczki, czyli tutaj tylko praca wewnętrzna jest potrzebna. Bądź cierpliwy, dokładnie tak. Masz zaufać mm, i nowe początki się pojawiają. Zobacz, bądź cierpliwa dwójeczko, jesteś w procesie przemiany, zmiany, masz zaufać i dalej, dalej faktycznie pracować z tymi myślami i przekonaniami i tu pojawia się przed tobą nowy początek. To będzie gdzieś w grudniu, tak? No bo jakby do końca roku jest to czytanie. Czyli twoja ciężka praca zostaje ci wynagrodzona. Im bardziej do tego się przyłożysz, tym większe efekty i szybciej one przyjdą. Więc to od ciebie mocno zależy. Do pracy z przekonaniami zapraszam na sesję Theta Healing do mnie. Mhm, będzie tu coś uzdrawiane. Dokładnie tak. Tu coś samo mi chciało. Drzwi do duchowości. Czyli zajmij się też sprawami ducha. Hmm? E, bo to pozwoli faktycznie uwolnić się z tych blokad, ale zobacz, tu jest karta uzdrowienia. Typowo. E, I mamy kartę intuicji, czyli intuicja bardzo dobrze będzie Ci podpowiadała.
To jest też żeńska energia. Tutaj też kobieta może być e, wsparciem, zwłaszcza że macie kartę społeczeństwa, więc e, to są ludzie wokół Was. Jeżeli macie jakieś biznesy albo pracujecie w ogóle z ludźmi tam, gdzie faktycznie coś wy uzyskujecie poprzez kontakt z ludźmi, to ci ludzie będą. Tak jak powiedziałam, również jakaś kobieta może być wsparciem, a dla kobiet jest w ogóle wskazówka, żebyście bardziej weszły w tą energię żeńską. I na samym końcu rada, przesłanie dla dwójeczki na Prosperity do końca roku. E, zajmij się swoimi dziećmi. Masz talent w opiekowaniu się dziećmi, udzielaniu pomocy i leczeniu. Użyj swych zdolności, by im pomóc. I teraz tak. E, ta karta może mówić o tym, żebyś nie zaniedbywał, zaniedbywała swoje dzieci. Hmm? E, to jest pierwsza rzecz. Czyli nie tylko skupia się na przykład na pracy, finansach. Dla osób, których intencją jest mieć dzieci i nie mogą z jakiegoś powodu mieć na razie, bo coś tam nie wychodzi, to jest szansa zajścia w ciążę w tym roku. A trzecia rzecz to być może zaopiekuj się sobą ogólnie, swoim wewnętrznym dzieckiem. Być może tutaj jakieś sprawy z dzieciństwa blokują cię przed tym, żeby wejść w te swoje prosperity. I w momencie, kiedy to zmienisz, pouwalniasz to, to to samo zacznie się pojawiać w twoim życiu. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczka. Eee, duch wdzięczności. I to jest duża podpowiedź dla Was, żebyście teraz skupili się na wdzięczności, ponieważ wdzięczność oddala Was od tego, czego nie chcecie w swoim życiu, bo jeżeli Wy czujecie wdzięczność, to trzeba poczuć, nie tylko pomyśleć. Jeżeli Wy czujecie wdzięczność, to wtedy nie myślicie o tych negatywach, tylko co nie chcecie w swoim życiu. A wdzięczność też e, jakby przyciąga więcej tych pozytywnych rzeczy. Hmm? Więc pierwsza karta to jest, by wchodzić we wdzięczność, jeżeli chcecie coś uzyskać w swoim życiu. Druga karta z ptasiej wyroczni, ona mówi o tym, żebyś e, nie czuł się mniejszy. Czy ja tu widzę osoby, które nie do końca mają zbudowany self-concept. Hmm? E, co to oznacza? Być może nawet kochacie siebie, ale nie czujecie się wystarczającym. Możecie czuć się gorsi od innych, możecie się porównywać z innymi. Brakuje Wam na przykład pewności siebie. Nie do końca jest zbudowane poczucie własnej wartości. Być może nie ma jeszcze tej energii zasługiwania, czucia, że zasługuje na wszystko, co najlepsze. Hmm? Z tym popracujcie, moi drodzy.
Bo jeżeli wy czujecie się gorsi, niewystarczający, to te prosperity was też omija. Jest to związane na pewno z przeszłością, bo tutaj mamy kartę nie pozwól przeszłości, żeby cię zatrzymała, cofnęła do tyłu, tak? Czyli coś z przeszłości cię blokuje do tego, żeby wejść w prosperity, w powodzenie życiowe, w obfitość życiową. I z tą przeszłością trzeba pracować. A oczywiście self-concept zawsze budowany jest w dzieciństwie, więc tam też trzeba wrócić. Wasze prosperity, ale coś tu przyjdzie, moi drodzy. Być może w ogóle będziecie mieć dużo pracy. Hmm? Będziecie coś oczyszczać. Coś was tutaj męczy. Być może jeżeli chodzi o finanse, o pracę, być może macie dużo obowiązków, albo będzie dużo pracy, bo też tak może być. Bo jakby tu są karty pracy i finansów i najbardziej ten aspekt tutaj widzę. Tutaj mogą przyjść dobre rozwiązania, jeżeli chodzi o pracę, większe zarobki, ale to się też wiąże z cięższą pracą. I tu będzie coś uwalniane, moi drodzy, oczyszczane w tej kwestii. Hmm? Patrzymy sobie dalej. Być może też macie takie przekonanie, że trzeba dużo pracować, żeby na przykład mieć dużo pieniędzy. To trzeba by było też to uwolnić. Wasze prosperity. Już Wam wezmę jeszcze drugą kartę. Mhm. Pod spodem macie kartę mówiącą, że Wy jakby przygotowywujecie się do jakiegoś spełnienia. I to spełnienie, na razie nie wiem do końca, czy ono przyjdzie w tym roku. Jest szansa, ale nie musi być to w tym roku, bo tu jakby są bardzo karty takie obciążające, to, że wy nie robicie pewne rzeczy z lekkością i że męczą was pewne rzeczy, a tu są decyzje do podjęcia, inne decyzje, pogłębianie swojej w ogóle wiedzy, poznawanie też siebie, swoich ograniczeń i praca z tymi ograniczeniami, ale, ograniczeniami, ale ta karta ogólnie mówi, moi drodzy, żebyście podejmowali decyzje inne niż zawsze podejmujecie. Czyli nie myśl tak jak zawsze. Odejdź od spo-, starego sposobu myślenia. Możliwości, no właśnie, w ogóle bądź cierpliwy, bo właśnie to spełnienie przyjdzie, ale troszeczkę później, tak też mi się wydawało. Ale być może możliwości przyjdą, jeżeli chodzi o pracę, finanse jeszcze w tym roku, albo jakieś inne możliwości. Chociaż tak jak powiedziałam, najbardziej tu praca, finanse mi się pokazują. I albo w ogóle ty zdecydujesz się, żeby przejść na własny rachunek. Hmm?
Albo będziesz tu pracować słowem poprzez pisanie jakiegoś bloga, książki lub y, słowo mówione. Hmm? Też tak może być. A może być też tak, że będziesz odchodzić od rzeczy, które nie są ci bliskie i zajmiesz się rzeczami, które są właśnie twoje, są autentyczne, pokazują twoje prawdziwe ja. I dzięki temu pojawią się te nowe możliwości. Im więcej dasz prawdziwego siebie, prawdziwą siebie, tym większe te możliwości przyjdą. Hmm? Tu macie jeszcze mistyczne doświadczenia, czyli ja bym powiedziała, że tutaj będą jakieś y, duchowe transformacje i duchowe wglądy. Dla trójeczki wasze prosperity. No coś tu będzie, moi drodzy, idzie zmiana i ona przynosi wam prosperity, aczkolwiek będzie taka zmienność, bo ponieważ pierwsza karta to jest karta obfitości, zbierania plonów, potem jest zmiana, więc tu będą dwie zmiany. Pierwsza zmiana przynosi wam tą obfitość, a potem jest zmiana i jest niedostatek. Hmm? Dziwne, nie? Czyli wy będziecie się trochę kręcić w tym kole, kole prosperity. Coś wam się tu uda, przyjdzie ta pierwsza zmiana i coś wam się tu uda, przyjdzie właśnie te prosperity, a potem będzie szybko spadek. Przez wasze myśli, bo to jest typowa energia głodu takiego wewnętrznego, tego, że wy nie umiecie utrzymać tego prosperity u góry cały czas, bo przychodzą negatywne myśli, albo się zastanawiacie, a kiedy to się zmieni, tak? Bo się boicie tej zmiany, że to spadnie na dół i, i spadnie. Bo to są wasze myśli, które was ciągle ciągną w ten niepowodzenie i niedostatek. Czyli będzie dobrze, a potem będzie spadek. No jest jakiś sukces, jakiś triumf, dokładnie tak. Tu w ogóle kobiety mogą być adorowane przez mężczyzn, bo jakiś mężczyzna mi się tu pokazuje. I możecie mieć takie powodzenie wśród płci przeciwnej, zresztą mężczyźni też. Jest jakiś sukces, jakiś triumf, to co powiedziałam. Coś tu wam się uda. Hmm? A może być też tak, że ta karta miała się pierwsza pojawić i to jest ten najbliższy czas, że wy gdzieś tam krążycie koło tego niedostatku, ale zmienicie swoje myśli poprzez wejście w energię wdzięczności i przychodzi ta zmiana i te spełnienie. Hmm? Za dużo też możecie siedzieć w głowie, ten mężczyzna to może tutaj symbolizować. I ja bym powiedziała, że możecie ogólnie wykorzystywać drugą czakrę do takiej żeńskiej, to jest żeńska kreatywność tutaj. Hmm? Ale dla kobiet to też jest karta akceptacji siebie, postrzegania siebie. Więc zmieńcie to, jak postrzegacie siebie i zmienią się okoliczności w waszym życiu. I jeszcze zobaczymy, jaka bogini będzie was wspierała.
Do końca grudnia, do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pełne zaufanie. Hmm? Podejmij ryzyko i zacznij spełniać swe najskrytsze pragnienia. Uwierz w siebie i swoje możliwości. Hmm? To tylko ty jesteś tym ograniczeniem. Nic więcej. To ty tworzysz te blokady. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o trójeczki. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.